Po tobie spodziewać, jak wyjdziesz na tę scenę?
No, nie wiadomo, co tam się wydarzy do końca. Też trochę jestem ciekaw, co, co ta druga strona pokaże. No ale nie ma, nie ma w tym wszystkim wygranych ani przegranych, bo kiedy jest się sobą, to też nie ma się konkurencji w tym wszystkim, więc
No tak, ty jesteś tylko jeden i zawsze będziesz tylko jeden.
to jest taka sytuacja. Zapraszam serdecznie.
<laughs> Najlepsza zapowiedź, że będzie fajnie podczas Red Bull Sound Clash. Po jednej stronie Tymek, po drugiej stronie O co chodzi. Tam jest kilka takich wyzwań. One są być może dla nas na tym etapie enigmatyczne, no ale będziecie grali na przykład swoje utwory w konkretnym stylu, ale innym niż twój własny. To, co powiedziałeś, to jest trochę tak, że ty właściwie na tym etapie to nie masz swojego stylu jednego, więc może już, wiesz, coś się zaliczy do tego.
Ale słuchaj, na przykład jakiś czas temu właśnie, jak grałem Trasę Odrodzenie, to zagrałem sobie Poza kontrolą w takiej wersji jazzowej. Super ludzie się bawili, to jest dla mnie piękna rzecz. I ja właśnie myślę o takich patentach nieoczywistych na, na, ten, na ten koncert. Mm, w ogóle spróbowanie zagrać utwór, który, który wszyscy znają, ale zagrać go kompletnie inaczej, to jest tak jakby zagrać coś kompletnie nowego, ale wszyscy znają tekst. I to jest, to jest mega, mega materiał na fajną imprezę.
No ale dobra, dostaliśmy od ciebie bardzo dużo nowych też kawałków w nowych stylach. No był Seven Phoenix, jest oczywiście Oczko głowy, w głowie z Urbańskim, cała epka, czy cała płyta Odrodzenie. Był też projekt z Pawbeatsem, gdzie Język Ciała powstał w zupełnie innej, nowej wersji. Ale zastanawiam się, czy jest coś, czego jeszcze nam nie dałeś, a co może pojawić się na Sound Clashu, typu, nie wiem, Tymek w reggae? No, o disco polo cię nawet nie będę pytać, no ale wiesz, jakby myślę, że są jeszcze takie rewiry, których może sam nie odkryłeś i o które się pokusisz w związku z tym, że jest taka okazja.
Wiesz co, akurat e, reggae sobie odpuściliśmy. Mm. <laughs> Śmialiśmy się z tego, żeby zrobić wersję disco polową. Ale te...
Ale czy języka, języka ciała na przykład, czy bardziej, nie wiem, Beethoven w wersji, albo coś z Odrodzenia w ogóle w wersji disco polo?
O, to, to jest śmieszne, bo jeden uśmiech twój powstał w wersji disco polowej.
Mhm.
Dla... Oczywiście mieliśmy z tego bekę mocną, ale
Czekaj, bo jeden, jeden uśmiech twój to jest dosyć taka balladowy, balladowy kawałek w oryginalnej wersji.
tak, został, został przyspieszony i miałem taką wersję przez chwilę na telefonie disco polową. Mega śmieszna sytuacja ogólnie. Także z muzyką można sobie eksperymentować. Jest to bardzo, bardzo też zabawna sztuka czasami.
A miałeś taką myśl, że Wiedziałeś jakoś, nie wiem, wewnętrznie, na którymś ze swoich poziomów, że przyjdzie taki moment, że po prostu ludzie Tymka pokochają. Że wiesz, że to się uda, że poświęcasz temu życie, ale że jest jakaś szansa, że to, że to nie będzie tak, że będziesz pracował na to po prostu wiecznie, no bo nie ukrywajmy, no też kasa jest w życiu ważna i, i za coś trzeba móc realizować swoją pasję.
Czy ja wiedziałem, że ludzie pokochają Tymka? Wiesz, ja się zdecydowałem na to, żeby się uzewnętrzniać, nie? A to, że pokochają, to chyba w momencie, kiedy ja pokochałem siebie, no bo to jest jedyne, co jestem w stanie pokazywać. Czyli mm, ja myślę, że to jest taka rzecz, którą można odświeżać. No, tak jak mówię, ja się kiedyś pogubiłem mocno. I w momencie, kiedy to odświeżyłem, to poczułem to na nowo. No myślę, że to dlatego nagrałem album, który się nazywa Odrodzenie. Um, ale czy ja się odrodziłem jako Tymek, czy jako Seven Phoenix, to, to już jest inna kompletnie rzecz. Myślę, że, że Tymek był mi potrzebny do tego, żeby móc zrobić Seven Phoenix. I to jest właśnie to. Um, ale czuję, że zacząłem coś od nowa, nie? I to też y, niekoniecznie... Mam tam garstkę ludzi, która ze mną poszła w tą podróż i, i czuję, że zaczynam coś od nowa. W ogóle to jest fajne, jakby mać, mieć jakiś pułap i po prostu zaryzykować. I dla mnie to jest ta adrenalina, która jest warta wszystkiego. E, także
Ale to jest też trudne, no bo mm, pokazujesz siebie w bardzo dużym stopniu tam i to jest trochę tak, że mówisz, macie, a co z tym zrobicie, no to, to, to już jest takie ryzyko.
tak, ale ja mam, mam cudowne życie prywatne, wiesz, bo nauczyłem się tak w ogóle, jakby ja tym jestem, ale mam tak, że nie, nie spotkasz mnie gdzieś pff, rozmawiającego z ludźmi o tym i tak dalej. Jakby ja żyję w swoim świecie i, i tworzę te rzeczy i jedyny sposób na to, żeby tego doświadczyć, to jest po prostu słuchać, jakby, nie? Wyłapywać to właśnie w takich momentach, przy publikacjach, przy, przy koncertach. A tak to jakby wszystko jest bardzo hermetycznie w moim, w moim miejscu. Ja się czuję w tym bardzo, bardzo bezpiecznie. Czuję, że znalazłem fajny sposób na to.
A czy jest taka strefa komfortu, taka wyjście z niej jest bardzo kontrolowane tylko przez tę muzykę.
Znaczy ja żyję poza strefą komfortu, bo lubię to, lubię rozwój, nie? Jakby to, to jest to, po co to robię. Ale robię to, wiesz, w studio, robię to jeżdżąc sobie w różne miejsca, robię to eksperymentując z modą, robię to uprawiając bardzo dużo sportu, robię to po prostu siedząc i rozkminiając jakieś właśnie projekty duże. Dla mnie to jest moje życie i ono jest samotne bardzo, ale w taki fajny sposób. Ja się w tym odnajduję, dlatego, wiesz, mam